Dzień dobry Państwu, Andrzej Wszoła, Głos Zdrowego Rozsądku. Chciałbym Państwu przypomnieć pewną wypowiedź <clears throat> byłego już premiera Mateusza Morawieckiego. Co on tutaj nam ciekawego miał do powiedzenia? A może najpierw posłuchajmy.
Polska ma całą masę problemów, a naszym podstawowym problemem był błędny model rozwoju gospodarczego, który spowodował, że wszystkie nasze ówczesne srebra rodowe, być może lekko zaśniedziałe tu i ówdzie, nawet na pewno, no bo te przedsiębiorstwa polskie nie były przecież w latach dziewięćdziesiątych, jak pan i ja dobrze pamiętam, jakimiś super czempionami. Jednak mogły działać w latach osiemdziesiątych i eksportować na pół świata, do Chin, do Indii, a te rynki utraciliśmy w ciągu dwunastu miesięcy. I ten błąd ówczesny spowodował, że też szereg przedsiębiorstw przeszło z grabieżczy w ręce prywatne, które też nie potrafiły wielu firm rozwinąć i one zostawały w stadium upadku, w bankructwie, a często też powodowały, że było to zwykłe przejęcie udziału w rynku przez firmy zagraniczne. I tak z tamtego czasu wychodźmy. Dzisiaj jesteśmy w sytuacji już w pewnym sensie nie do odwrócenia, ponieważ my jesteśmy krajem, jak to, uwaga, teraz cytuję Bloomberga, foreign owned country. Bloomberg tak powiedział, tak? Czyli posiadany przez kogoś innego z zagranicy. No, jakbyśmy my to powiedzieli, to by pewnie było oburzenie na salonach trzeciej Rzeczpospolitej, ale to Leonid Berszycki, jeden z głównych komentatorów Bloomberga, zresztą w ślad za Pikettym i paroma innymi bardzo znanymi.
Dobrze, to zatrzymamy. No, słyszeliście Państwo, że Polska jest zarządzana przez kogoś innego. No, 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 świadomi ludzie wiedzą, że za tym stoją Stany Zjednoczone, tak? Wall Street i tak dalej. No, był to kawał dobrego tortu po osiemdziesiątym dziewiątym roku, więc no, było się czym dzielić. No, trzeba byłoby tutaj jednak do tej historii wrócić, do tego osiemdziesiątego dziewiątego roku i przypomnieć Państwu, że takim właśnie centralnym wydarzeniem tego ostatniego ćwierćwiecza było niewątpliwie, proszę Państwa, transformacja właśnie systemowa. Oczywiście przedmiotem zainteresowania polityków amerykańskich i tak dalej była właśnie Polska. To w jej efekcie w Polsce wprowadzono zachodnie, tak zwane zachodnie rozwiązania ustrojowe, demokrację parlamentarną i wolny rynek tak zwany. Eee, dokonano tego, proszę Państwa, fortelu, fortelu, wykorzystując dwadzieścia jeden postulatów takich ruchów robotniczych, <laughs> powiedzmy. No, Solidar-, Niezależny Samorządny Związek Solidarność, tak? No to wiadomo, że Solidarność to była agentura C I A to było wiadomo, domagających się egalitaryzmu pracy dla wszystkich i godziwych zarobków. Pod ich przykrywką, szanowni państwo, wprowadzono rozwiązania polityczne i gospodarcze o celach zgoła, proszę państwa, przeciwstawnych, promując olbrzymie zróżnicowanie społeczne, bezrobocie i szereg innych patologii. No, trzeba tutaj jeszcze dodać tak. Co więcej, Polska oddała za granicy za bezcen prawie wszystkie e, ówczesne banki, największe i najnowocześniejsze przedsiębiorstwa, pod, pod, pod pretekstem oczywiście, że były one państwowe, że one były nierentowne, tak, taka, taka była propaganda. Taka była propaganda, że są nierentowne. E, e, Teraz tak, no szanowni państwo, jaki to był kawał dobrego tortu? Koniecznie muszę tu jeszcze dodać, że Edward Gierek zbudował sześćset przedsiębiorstw wyposażonych w technologie zachodnie, stworzył trzy miliony nowych miejsc pracy, oddał do użytku trzy miliony nowych mieszkań. Największą jednak patologią okazało się oddanie się Polski w lenno Międzynarodowego Funduszu Walutowego w zamian za nieskuteczny system zwany neoliberalizmem. Więc dobrze, może jedziemy dalej, więc wiadomo, że Polska, Polska mm, mm, jest krajem teoretycznym na papierze, tak. Musimy dokończyć, musimy dalej kontynuować ten wątek, ten wątek, kontynuować ten wątek Mateusza Morawieckiego i musimy tutaj koniecznie dodać tą wypowiedź.
Pytanie do rządu. Proszę odpowiedzieć na pytanie, czy Polska jest państwem, czy jest zarejestrowana jako korporacja w U S A. Dostaję odpowiedź z Ministerstwa Finansów, że Polska jest zarejestrowana jako korporacja ze względu na to, że musi prowadzić handel obligacjami Skarbu Państwa i dlatego Ministerstwo Finansów z, ze swoją siedzibą jest zarejestrowane jako Poland Republic of na, w Nowym Jorku. I tutaj jak sobie zobaczymy w w w kropka s e c Gov. Archiwa, Edgar i dane. Dane mam tutaj Poland Republic of. Jest to korporacja z siedzibą ulica Świętokrzyska dwanaście z numerem, z numerem C I K zero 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 siedem dziewięć trzy jeden dwa, czyli jest to korporacja. I tutaj powiedzmy, że niby się zgadzamy na wyjaśnienie Ministerstwa Finansów, że jest to korporacja, dlatego że chodzi nam o handel obligacjami Skarbu Państwa. Ale potem szukając w zbiorach, w bazie danych wszystkich zarejestrowanych korporacji, kiedy poszukamy korporacji zarejestrowanych w U S A, to nagle, yy, nagle im dalej w las, tym więcej drzew. Okazuje się, że wszystko to, co za czasów P R L u było państwowe, nagle przekształciło się bez, bez informowania nas o tym w korporacje amerykańskie, czyli spółki prawa handlowego. I tak ja tutaj, ja tutaj tylko przytoczę parę takich ciekawostek, ale wszystko to, co widzimy jako rzekomo jakieś instytucje państwowe, czyli na przykład pisze do nas Urząd Skarbowy, a Urząd Skarbowy to jest amerykańska korporacja, spółka prawa handlowego, tak jak Kentucky Fried Chicken i tak jak McDonald's. Czyli Urząd Skarbowy McDonald's pisze do nas pismo, proszę się rozliczyć finansowo z nami. A my piszemy do McDonalda, przepraszam bardzo, ja napisałam takie pismo do urzędu w Wołominie, przepraszam bardzo, wy jako korporacja amerykańska, spółka prawa handlowego, prywatna firma McDonald's, chcecie, żebym się rozliczała przed wami finansowo, ale nie mamy ze sobą umowy, bo tylko jeżeli spółka prawa handlowego ma ze mną umowę, to ma prawo się czegoś ode mnie domagać. Proszę mi pokazać umowę, o ile taka umowa istnieje. Nie, Urząd Skarbowy nie pokazał mi umowy, a ja na koniec mojego pisma napisałam: ja jestem żywą kobietą, żywym człowiekiem, nie jestem osobą prawną i jako żywa kobieta domagam się, o ile nie macie ze mną kontraktu, skasowania, proszę zlikwidować moje dane osobowe na mocy RODO, bo was RODO obowiązuje, wasze korporacyjne prawo was obowiązuje, proszę skasować moje dane osobowe, bo nie wiąże nas żadna umowa i moje dane nie będą wam już nigdy więcej potrzebne do przetwarzania w jakiejkolwiek sprawie.
Potem Urząd Skarbowy zniknął z mojego pola widzenia, nigdy więcej już o tym Kentucky Fried Chicken nie słyszałam więcej. Jeżeli, jeżeli sprawdzimy sobie, takie tylko wyrywkowe, ale każdy z nas może sobie wejść do bazy danych Dun and Bradstreet, do, do bazy Edgar i poszukać sobie informacji. Policja jako instytucja państwowa ma legitymację urzędową podpisaną przez M S W. Mafia, podmiot gospodarczy hitlerowskiej Unii Europejskiej, ma blachy, a wszystkie komendy numer D U N S nadawane hitlerowskim firmom. Google i wygooglować możemy D U N S. D U N S czy D A N S, jak tam sobie ktoś czyta. Wyszukiwarkę zwiadu gospodarczego Bisnode Dun and Bradstreet małymi literami wpisz tylko pierwszy człon nazwy jakiejkolwiek instytucji, na przykład komenda, ministerstwo i wyszukaj właściwej sobie terenowo instytucji. A teraz wpisz Kancelaria Prezesa Rady Ministrów lub Kancelaria Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Numer D U N S trzy sześć siedem cztery sześć jeden pięć dziewięć dwa. D U N S jest dziewięciocyfrowym numerem identyfikacyjnym nadawanym firmom działającym na całym świecie. Jest jedynym w swoim rodzaju wskaźnikiem stanowiącym potwierdzenie rejestracji i prowadzenia działalności przez podmiot gospodarczy. Jest również wykorzystywany do określania powiązań kap-, powiązań kapitałowych między podmiotami i tworzenia drzew korporacyjnych. Wszystkie ważne urzędy państwowe są zarejestrowane jako firmy prywatne. I tak na przykład Kancelaria Prezydenta ma numer D U N S trzy sześć siedem cztery sześć jeden pięć dziewięć dwa. Kancelaria Sejmu numer D U N S trzy sześć siedem cztery sześć dwa dziewięć sześć dwa. Kancelaria Senatu numer D U N S cztery dwa sześć sześć dziewięć dziewięć siedem trzy jeden. Z U S numer cztery dwa dwa cztery pięć cztery cztery dziewięć. PiS, PiS jest prywatną firmą numer D U N S cztery dwa dwa jeden zero pięć osiem dziewięć. Ministerstwo Śmierci, ewentualnie chorób, zwane dla zmyłki Ministerstwem Zdrowia, ma numer trzy sześć siedem cztery sześć dwa osiem osiem siedem. Twór, zwany policją, jest prywatną firmą ochroniarską o numerze D U N S cztery dwa dwa sześć zero trzy dziewięć osiem. Podmioty niższego rzędu hierarchii mają numery parzyste, a te traktowane priorytetowo nieparzyste. I to jest o numerach D U N S i o strukturach, z jakimi mamy do czynienia. Czyli, y, nikt się nas nie pytał, a w tle za naszymi plecami od kuchni, y, zmieniono struktury naszego państwa na struktury korporacyjne.
Czy to było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, czy wcześniej. W każdym razie mamy do czynienia z korporacjami.
Dobrze, teraz trzeba by, trzeba by się zastanowić nad tym i zapytać się publicznie do polityków, to po co są te wybory? Do Sejmu, do Senatu, na prezydenta. To co wychodzi na to, że zresztą jakiej by partia polityczna nie rządziła, zresztą proszę zauważyć, na przestrzeni tego okresu, po tym <clears throat> osiemdziesiątym dziewiątym roku do dzisiaj, jaka był, jakie by ugrupowanie partyjne nie rządziło, ma tą samą linię programową, polityczną. To też daje do myślenia i powinno właśnie <clears throat> skierować ludzi, że tu y, może być coś nie tak, bo rzekoma partia opozycyjna, ale jak dochodzi zmiana w rządzie, to jednak y, nic się nie zmienia, cały czas jest y, ta linia polityczna, gospodarcza prowadzona. Bez zmian, a więc to już powinno dawać do myślenia. Po co są w ogóle wybory w takim układzie? Czyli co? Wybory to fikcja. Partie są ustalone, tak? Jest POPiS, czyli Wash and Go, Platforma Obywatelska, Prawo i Sprawiedliwość, którzy się tam e, od wyborów do wyborów sobie tak tasują się i się zmieniają, bo to jest taki układ jest między nimi, przyjacielski. A żeby sprawić wrażenie pospólstwu, że jest jakaś demokracja, że mają jakiś, mają wybór przecież, no to trzeba od wyborów do wyborów wystrugać sobie jakąś pa- partię pomocniczą, jakieś przybudówki. No i tak właśnie się dzieje, że na przykład powiedzmy sobie tutaj, że PiS wystrugał sobie Kukiza, gdzie ja ostrzegałem ludzi, żeby nie głosowali na Kukiza, ponieważ to jest fałszywy antysystem, to jest przybudówka PiSu. A Platforma Obywatelska wystrugała sobie przybudówkę nowoczesną. Teraz oczywiście potem to się skończyło, kolejne, bo na kolejne wybory trzeba wystrugać sobie kolejnych pseudo-antysystemowców. Więc sobie wystrugał, PiS wystrugał sobie Konfederację. A jeśli chodzi o lewicę, no to to tam tak dopuścili dla PiSu jako taki folklor, no bo rzekomo jest prawica, to musi być rzekomo lewica, tak? Jak to mówił kiedyś Wałęsa, jak jest prawa ręka, to musi być i lewa ręka, tak? No, no takie tam pic na wodę fotomontaż, taki tam folklor polityczny, więc to ich tam dopuścili dla PiSu, żeby oni się tam pałętali po tych korytarzach sejmowych. No i mamy teraz y, y, przybudówkę y, Platformy, czyli Hołownia i tak dalej, więc, więc y, to jest wszystko fikcja.
I dawanie, złudzenie, tak jak mówię, tak jak iluzjonista, magik wychodzi na scenę i wyciąga z kapelusza królika i tam czaruje ludzi, ludzie patrzą, wrażenie to robi ogromne. Taki to są właśnie tacy polityczni czarodzieje i, i mamią ludzi. Więc no, z tego wynika, że faktycznie, bo jak jest linia programowa wszystkich partii taka sama. A to, że tam w telewizji pokazują, że oni się między sobą kłócą i tak dalej, no to jest wiadomo, że to jest e, ta, taka gra polityczna, proszę Państwa. Gra polityczna. Zachęcam Państwa do komentowania, do żywej, żywej takiej dyskusji, mianowicie te, tego typu, no co dalej, no co dalej zrobić, co poradzić temu, jak zaradzić, nie? No co z tą Polską? Te i inne pytania. Zapraszam Państwa do komentowania.